W dzisiejszym programie postaramy się przybliżyć tajemnicę sakramentu pokuty. Dlaczego nazywany jest sakramentem pojednania? I czy pokuta może być najlepszym sposobem na odnalezienie drogi do Bożego Miłosierdzia? Krystyna Juckiewicz, zapraszam.
Jak Kornelia mówi, trzeba robić z miłością. Wtedy bardziej smakuje. <laughs> Tak co proszę robić z miłością. Bo jak robi się bez miłości, nawet zupa jest niesmaczna. Nazywam się Alina Dowejko. Mieszkam w Grykieniach, to obok Suderwy. Rodzina zawsze jest i Bóg na pierwszym miejscu. Doprawdy nie praca, nie kariera. Mój syn Daniel pisze wiersze. Moja córka Kornelia umie grać na pianinie, na elektrycznej gitarze, na klasycznej gitarze i na skrzypce. W ostatnim może czasie bardziej dla mnie podoba się zajmować się chyba duchowością, swoim wnętrzem. Mamy grupkę modlitewną. Do grupki modlitewnej stworzenia i powstania to bardziej mnie natchnęło wyjazd do Medjugorja. Jeździliśmy rodziną do Medjugorja, gdzie właśnie bywają objawienia Najświętszej Maryi Panny.
Za dużo może.
Nie, dobrze. Dobrze. Tata przyjedzie, będzie na kolację. Jak człowiek uplami swoje ubranie lub ciało, to idzie umyć się wodą. A pokuta i spowiedź to woda, która umywa duszę. Jeżeli człowiek już naprawdę odejdzie od Boga i po upływie roku, dwóch, trzech, i to wszystko z siebie wypowiedzieć i wylać, to jest ciężko. Myślę, że to doprawdy jest ciężko. Sama tego dzięki Bogu nie przeżywałam, bo tak jakoś żyjemy w rodzinie, właśnie kierując się objawieniami Najświętszej Maryi Panny z Medjugorja, gdzie ona prosi, że co miesiąc, żeby człowiek chodził do spowiedzi, bo nigdy nie wiesz, kiedy jest ten ostatni twój dzień.
Jak mówił świętej pamięci ksiądz Pawlukiewicz, że ci, którzy odeszli, to oddaliby wszystko za jeden dzień bycia na ziemi, za jedną spowiedź, za pokutę, za jedno przepraszam. Również nie wiem dlaczego, ale często księża nie mówią o tym, że spowiedź to nie jest tylko forma sama wyznania grzechów, to jest również forma możliwości poprosić o przebaczenie tych, którzy odeszli. Że jeżeli przyjdziesz do spowiedzi i powiesz, chcę również przekazać słowo przebaczenia dla zmarłej babci, mamie, dziadku, to ksiądz ciebie nie wyśmieje. To wszystko jest zrozumiałe.
Kto czyta wiersze, oswaja słowa zrodzone pod piórem, zabawia się rymem, łamie głowę nad metaforą. Poezja niczym ziarno dojrzewa w naszych sercach, zakwita barwą słów.
Fajne, bardzo fajny ten wiersz. Mhm.
Dlaczego potrzebujemy sakramentu pokuty?
Wiemy, że przez chrzest jest zgładzony nasz grzech, grzech pierworodny. Stajemy się dziećmi, dziećmi Bożymi. Otrzymujemy też potrzebną łaskę do tego, żeby żyć w przyjaźni z Bogiem, w przyjaźni z innymi. No ale cóż, doświadczamy także w naszej codzienności naszych i słabości, i różnego rodzaju pożądań, i tego, no, że upadamy, że nie zawsze wszystko wychodzi dobrze. No i z tego, tego też powodu jest ta możliwość nawrócenia, czyli y, zmiany swojego postępowania, zachowania, odwrócenia się od złych, złych nałogów, pożądań. I w tym pomaga właśnie sakrament pojednania, jako też znak takiej troski, miłości, miłosierdzia Pana Boga wo- wo- wobec nas, że takie koło ratunkowe Pana Boga.
Czy w trakcie spowiedzi możemy prosić o zmianę pokuty?
Tak, dokładnie. Zdarza się tak, że, że czasami ktoś przychodzi, wyznaje swoje, swoje grzechy i, i kapłan jest zobowiązany też, żeby dać jakąś pokutę podczas sakramentu pojednania. I te, te pokuty mogą być przeróżne. My chyba zazwyczaj jesteśmy przyzwyczajeni, że to jest jakaś modlitwa, ale wiemy, że tak nie musi być. Ja na przykład lubię też, jak czasami ktoś się pojawia i też przeżywa jakieś napięcia w małżeństwie, w relacjach no, tych właśnie mąż-żona, czasami mężczyznom lubię dać na przykład jako pokutę kup żonie kwiaty. Czyli właśnie nie modlitwa. Ale, ale właśnie pytanie było, czy, czy można też prosić o, o zmianę. Tak, i mi na, na przykład w mojej takim posłudze sakramentalnej, w konfesjonale nieraz tak się zdarzyło. Na przykład komuś zaproponowałem, że jako pokutę przeczyta jakiś fragment Pisma Świętego. I ktoś mówi, albo nie mam Pisma Świętego, albo na przykład też zdarzały się takie sytuacje, że mówi, ale ja nie widzę.
I w tym momencie bardzo dobrze, że coś takiego usłyszałem, że, że powie, ktoś mi powiedział, że, że no właśnie nie jest w stanie tej pokuty wypełnić. No i jak najbardziej coś innego mogę zaproponować.
Na czym polega różnica pomiędzy spowiedzią a rozmową duchową?
Sama spowiedź jest, ma bardzo krótki i konkretny przebieg. To znaczy przychodzi osoba, która chce się pojednać z Panem Bogiem, wyznać swo- swoje grzechy, wyznaje swoje grzechy. Często też to wyznanie kończy się formułką: więcej grzechów nie pamiętam, za to, co się wydarzyło, no przepraszam, ża- żałuję, chcę się poprawić, proszę o pokutę i rozgrzeszenie. Proszę o pokutę i rozgrzeszenie. Nawet ksiądz nie ma też obowiązku powiedzenia jakiejś, nie wiem, nauki, kilku słów, tylko wysłuchał i mówi: jako pokutę proszę na przykład zrób to i, i tamto, pomódl się, jakiś czyn miłosierny wy, wykonaj. Ale czasami też przychodzą osoby, które dzielą się swoimi tam właśnie jakąś sytuacją życiową, mówią o swoich, nie wiem, czy grzechach, ale też pytają się, co ja mam w tej sytuacji zrobić, czy ksiądz mi mógłby coś, coś, coś powiedzieć. Czyli no też oczekują nie tylko pokuty i rozgrzeszenia, ale też jakiejś rady, jakieś światła na, na swoje życie. I czasami spowiedź może też mieć ten drugi wymiar rozmowy duchowej.
Kalendarium na najbliższy tydzień. piętnastego marca wspomnienie świętego Klemensa Marii Hofbauera, prezbitera z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku. siedemnastego marca wspomnienie świętego Patryka, biskupa z przełomu czwartego i piątego wieku. Jako misjonarz przyczynił się do ewangelizacji Irlandii, jest patronem Irlandii i inżynierów. Kościół prawosławny dwunastego marca wspomnienie świętego Grzegorza Palamasa, arcybiskupa Tesalonik, pustelnika i wielkiego obrońcy prawosławia z przełomu trzynastego i czternastego wieku. siedemnastego marca wspomnienie świętego Daniela Moskiewskiego z przełomu trzynastego i czternastego wieku. Kościół grecko-katolicki czternastego marca wspomnienie świętej godnej męczennicy Eudokii, mniszki z przełomu pierwszego i drugiego wieku. piętnastego marca wspomnienie świętego męczennika Teodota, biskupa Cyrynei z przełomu trzeciego i czwartego wieku. Świętej pamięci ksiądz Jan Kaczkowski w jednym z ostatnich wywiadów tak mówił o sakramencie pokuty. Często jako pokutę polecam ludziom, aby wyobrazili sobie twarz bliskiej osoby i pomodlili się za nią tak bardzo, jakby chcieli ją przytulić.
Już za chwilę komentarz do Ewangelii, który wygłosi ksiądz Jarosław Spirydowicz.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, drodzy bracia i siostry. Przeżywamy dzisiaj trzecią niedzielę Wielkiego Postu. Pan Jezus dzisiaj w swojej Ewangelii, którą kieruje do każdego z nas, ukazuje scenę, która dzieje się w mieście Samarii, w Sychar. Widzimy, że Jezus o południu przybywa do studni, gdzie prosi o zwyczajny gest kobiety, która w tym momencie też przychodzi do Samarii. Daj mi się napić. Kobieta, która na pewno w swoim życiu też doznała wiele obelg, na pewno, jak słyszeliśmy, była żoną pięciu mężczyzn i jest już szóstą żoną kolejnego męża. I na pewno dużo w jej życiu dzieje się też niedobrych rzeczy. I Jezus mówi, tą wodę, którą ja dam ci pić, sprawi, że nie będziesz pragnęła. Jezus zmienia tok myślenia tej kobiety. Ona wraca z powrotem całkowicie przemieniona. Moi drodzy, w życiu każdy z nas na pewno popełnia wiele grzechów. W życiu każdy z nas na pewno czuje się czasami zbrudzonym poprzez upadki swoje, poprzez grzechy. I każdy z nas czasami przybliża się do takiej studni, u której zawsze czeka Pan Jezus. Pan Jezus nie potępia. Pan Jezus przede wszystkim oczekuje, żebyśmy w swoim życiu potrafili zawsze powstać. Życie jest dane po to, żeby przeżyć je szczęśliwie. I Bóg kocha każdego z nas przede wszystkim, że jesteśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo. Dlatego, moi drodzy, pozwólmy przemienić się Panu Jezusowi. Pozwólmy, żeby On korygował, żeby naprawiał nasze życie. Pan Bóg jest tym, który podnosi. Pan Bóg nie jest tym, który karze. Dlatego, moi drodzy, niech ten czas Wielkiego Postu, który jeszcze mamy przed sobą, będzie okazją do tego, żebyśmy pamiętali o miłosierdziu Bożym, ale też pamiętalibyśmy o tej mądrości, którą nas nagrodził Bóg. Amen.